Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year.
Hej, hej!
Cześć.
Witamy Was serdecznie na vlogmasie numer, Dominika?
18.
18, tak, już mamy 18 dzień grudnia.
Prawie święta.
Święta to po prostu jest jak pstryknięcie palcem, zaraz się po prostu pojawią. Mamy środę, za tydzień o tej porze już będzie po Wigilii, będziemy mieli pierwszy dzień świąt, będziemy przypuszczalnie większość z nas siedziała z rodziną, z najbliższymi. No ale co, no jeszcze nie mamy tych świąt i co? Mamy okres przedświąteczny, więc my dzisiejszego vlogmasa zaczynamy, Dominika, od...
Kalendarze.
A wcześniej?
Od paczki.
<laughs> Mini paczki, tak?
Mini paczki, tak? Bo to miała być kartka.
To miała być kartka od Angeliki R., której serdecznie bardzo dziękujemy. I w ogóle jeszcze nie otwierałam, znaczy chciałam bardzo, bardzo, ale od razu przyszłyśmy z Dominiką, żeby właśnie nagrywać. Także ja może uczynię to teraz. <laughs> Jestem w ogóle zaskoczona, dlatego że naprawdę miała być kartka, a takie coś na kartkę nie wygląda troszeczkę. I co ty tam, Angeliko, wsadziłaś do tej koperty?
Kartka jest.
Tak, kartka jest.
Aga i uśmieszek. I to jest naklejka choinki chyba, no.
Uśmieszek. Choinka, tak, bardzo ładna, fajna naklejka. Pamiętam, 3D, taka pulchna, no nie?
3D.
<laughs> Co tam mamy? Przepiękna kartka z sarenkami.
Mhm.
I oczywiście,
O, naklejki też.
życzenia, za które bardzo serdecznie dziękujemy. I również, Angeliko, Tobie życzymy wesołych świąt.
I pozdrawiamy.
I pozdrawiamy. A jestem ciekawa, o, maseczka Izana. Maseczka Hydro Booster do 48% więcej nawilżenia, kwas hialuronowy i aloes. To coś dla mnie, bo ja jestem w takim wieku, że tego kwasu hialuronowego bardzo potrzebuję. Także wiedziałaś, co mi kupić, <laughs> dziękuję. Bardzo dziękuję, ja uwielbiam maseczki, także o, co to jest?
O, to są pod oczy, tak?
Płatki. Luksusowe, przeciwzmarszczkowe, złote płatki pod oczy.
Fajnie.
Także kolejna rzecz dla mnie. <laughs>
<gasps> Jaki ładny aniołek.
Aniołek drewniany, śliczny, bardzo Ci dziękujemy.
Przód ma z tej drugiej strony jest przód. Z kokardką. Ładny. No.
Śliczny, prześliczny.
Jego może pokaż przód.
Możemy powiesić na choinkę?
Właśnie nie wiem, czy on jest do wieszania, czy tak do położenia chyba, bo nie widzę ten. A może?
To go położymy między gałązkami, także bardzo ślicznie Ci dziękujemy, no.
O! I coś na słodko.
O, jakie cukierki.
Coś, o, gwiazdki mam na ręce.
Ojoj.
To jest jakiś drop, sweet drop.
Mamo?
Pierwszy raz widzę, to jest mleczny.
Mleczny z mlekiem kon.
Ja sobie otworzę, zobaczę, bo ja nigdy takiego cukierka jeszcze nie widziałam.
Gwiazdki też dostaliśmy.
O, jakie fajne. A, taki mleczny. Mhm. Coś jak chyba toffee tea, coś takiego, już nie pamiętam.
Mhm.
I cukiereczek.
A to jest jakiś...
O, też bardzo ładnie pachnie. Coś mi się kojarzą te...
Kawa?
No, nie wiem, czy to kawowy, ale coś... Kawowy, no, kawowy, kawowy. Także bardzo ślicznie dziękujemy za przesyłeczkę, Angeliko. I może teraz przejdziemy do kalendarzy.
Dobrze, to było 18.
Ale ciekawią mnie te płatki, bardzo mnie ciekawią te płatki pod oczy, dlatego że to jest chyba nowa linia Gold kosmetyczna, albo ona
Ja nigdy nie używałam, wiesz? Powiem ci, że nie jestem pewna.
super luksusowa marka roku 2018, ale nie wiem, czy ten produkt został wypuszczony w tym roku, czy w zeszłym roku, ale w każdym razie to jest chyba, Angeliko, popraw mnie, jeśli się mylę, jedna z ostatnich linii Gold Lift Expert Eveline, albo przedostatnich, nie wiem.
Eveline.
Dobrze, jeszcze raz dziękuję za przesyłkę, dziękujemy za życzenia.
Ja już zdążyłam otworzyć ten serek.
Dobra, Dominika w tym międzyczasie otworzyła serek i powtórka.
Ojejku, oczywiście powtórka. Powtórka, już jedliśmy na początku go.
Czyli Dominika chyba coś mi się wydaje, że już nic nowego nie będzie w tym kalendarzu.
Nie wiem, ja się cieszę, że będzie Meksykana.
No dobrze. A te serki są wszystkie dobre. My na pewno je zjemy, tylko że ja myślałam, że przynajmniej 12 serków będzie innych.
Ale ja później czytałam ten kalendarz.
Ale te, popatrz, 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 tutaj są jakieś...
No dlatego mówię, że ja kilka dni temu zajrzałam na tył.
Aha. A, bo myśmy tyłu nigdy nie... <laughs>
Tak, ale na przodzie, ten co już skończyliśmy, pisało, że jest 8 typów sera.
Mhm.
Ja myślałam, że o 8 takich będzie różnych, a reszta to będzie takich z tych zwykłych, ale te zwykłe też wliczyli w te takie smakowe, więc
No dobra, ale no ja... Ale jeżeli chodzi o kalendarz, no to no fajny jest taki serowy kalendarz, tylko ja po prostu byłam, że tak powiem, napalona na więcej rodzajów sera niż <laughs> tego tyle było.
gdybym znalazła, to bym kupiła też ten drugi czerwony, ale jest.
Dobra. No, ale może w następnym roku się nam uda. Ja szukam Dominika tutaj bardzo.
18.
18. I oczywiście w tym kalendarzu ja nigdy nic nie widzę, chociaż raz czy dwa razy udało mi się. A, 18 jest tutaj. Dobra, ja go położę, bo będzie się lepiej otwierać.
Chcesz nóż?
Nie, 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 ja sobie poradzę. A, znalazłam.
Dobra, to teraz wyjmij sobie produkt. A nie, to z tamtego drugiego sorki, dobra.
O, jakie ładne to jest.
Sypki, tak? Uważaj, bo mi się wydaje, że sypki.
Mhm. Sypki, no.
No, posypało się.
Oj, ale jaki ładny, kolorowy.
Zrobisz zbliżenie.
Ja zrobię później zbliżenie na wszystkie produkty, ale naprawdę tak.
Takie różowe odcienie z hologramem. Różowy hologram.
Tutaj jest dużo różu, fioletu, złota, także bardzo ładny, przyjemny brokat. Bardzo mi się podoba, mega mi się podoba.
Idziemy dalej.
Boots. Profil Żyn i 18 będzie. I to chyba będzie ostatni błyszczyk? Chyba tak. Bo tutaj...
Nie wiadomo, bo jest 24 i 25 najmniejsze.
Aha, no to tutaj też mogą być. Dobra. W każdym razie...
Strugaczka pewnie. My czekamy, chociaż to nie jest coś, co byśmy chciały, ale ja się nie zdziwię w tych kalendarzach, bo czasami chcą te pole wypełnić takim, wiesz.
<laughs> Zobaczymy. Musimy wbić. Czyli zapychacze tak zwane, no nie?
Tak.
Pilniczki, rękawiczki, jakieś tam, no, czepki na włosy, to czasami są zapychacze i... Ale tutaj się nie zdarzyło nam żadnego zapychacza znaleźć. Chociaż tutaj była, coś mnie swędzi, pinceta, ale akurat pinceta jest potrzebna.
Penseta.
<clears throat>
O, jest. I to jest też toper, czyli na...
Błyszczyk. No to fajnie, ja lubię takie topery, bo widzę, że też jest w moim kolorze, bo to jest taki kolorek bardzo jasny. Mhm. Bardzo ładny, taki rozświetlający usta, także z pewnością.
Moje ręce dzisiaj odpoczywają, widzę.
No jakoś jano, nie?
Mają wolne, no.
<laughs> Okej, Dominika, teraz twój next. Musimy się pośpieszyć, bo wczoraj normalnie chyba 10 minut otwierałyśmy same kalendarze. Za długo to stanowczo robimy, a później vlogmasy wychodzą po nie wiadomo 18.
18 jest tutaj.
Mhm.
Tak jest.
Potwierdzam, że jest.
<laughs> O. Produkt w kształcie trójkąta. Co to jest? Oby nie lustereczko. Nie. Chwila, zatrzymaj. To będzie produkt na usta na pewno, tak. Lip scrub, o to fajnie. Ja nigdy nie miałam, bo to jest z takimi granulkami, tak?
O! Mhm. Peeling do ust, no nie?
No, nigdy nie miałam i bardzo proszę.
Chyba ten brokat gdzieś mi już tutaj wszedł, bo cały nos mnie swędzi. <laughs> Mam ochotę się podrapać.
Czekaj, muszę zdjąć to.
Ale ładnie się... Nie wiem, czy to będzie widać.
Różowy jest.
Mhm. Daj powąchać. Jak przyjemnie pachnie. Pokażę jeszcze raz. Mhm. Bardzo przyjemnie pachnie. Ja już w międzyczasie tutaj otworzę
O, no jak tak już trochę palca przytrzymałam, to czuję takie te drobinki.
Look Fantastic, tylko spojrzę, gdzie jest 18. 18 jest tu. Wyciągamy pudełeczko. 18. Karteczka do Dominiki idzie. A ja tu wyciągam produkt, który jest oczywiście w tubce.
Ja już zobaczyłam.
Coś kolorowego.
Krem do rąk.
O.
Głęboko nawilża.
Mhm. Nils Yard?
Skórę suchą.
To jest, nie, Covent.
Neal's Yard Remedies.
<laughs> <laughs> Albo Covent Garden, to nie wiem, co to jest za marka.
Angielskim chcesz wymiatać.
Nie, to jest marka, tak? Nils Yard.
Neal's Yard Remedies, no.
Mhm. To bardzo fajnie, dlatego że ja uwielbiam kremy do rąk.
Tutaj troszeczkę.
Jest zabezpieczony.
Bo, aha.
Czyli trzeba tutaj jeszcze dodatkowo.
Otworzyć.
Mhm. Ja kremy mam wszędzie, naprawdę. W pracy mam 2, w domu mam <laughs> chyba 4. Na oknie, w każdym pomieszczeniu, żebym po prostu mogła mieć pod ręką każdy. W samochodzie też mam. W torebce jeszcze mam. <laughs>
Ja akurat nie. Do rąk?
Ja mam suche dłonie, tak, ale tak pachną ostro, tak troszeczkę, taki ładny zapach, ale taki ostry, no nie? Taki...
On nie pachnie tak troszeczkę jak takie już perfumy takie starsze, co kiedyś dużo perfum.
Tu jest dużo róży. Tu jest dużo róży, taki bardzo różany krem do rąk.
A teraz to...
No.
Ale dla mnie mi się to kojarzy z starością trochę.
Z taką, wiecie jak, tak, wiecie jak są takie perfumy z serii różanych perfum i czasami różane perfumy przepięknie pachną, przeważnie, ale jest taki rodzaj różowych perfum, które pachną tak kiedyś używały nasze babcie, prababcie tego zapachu i często właśnie starsze kobiety tak pachną tym zapachem, bo chyba widocznie w tym wieku lubują się właśnie w takiej róży. No ale dobra, to nie jest jakoś taki straszny zapach, <laughs> żebym go nie używała, chociaż nawilżenie ma fajne. Fajne czuję ukojenie, bo akurat miałam suche ręce. To przetestowałam na żywo.
Trochę tak jak trawa też pachnie, taka ścięta.
Troszkę trawą cytrynową.
Mhm.
Lekko, ale bardzo minimalnie, ale więcej czuję tej róży takiej, nie tej fajnej róży, no nie, tylko tej takiej, tej. I co? To już by było wszystko w dzisiejszych kalendarzach. Oczywiście tutaj zaraz Wam się pojawią przebitki, co miałyśmy w tym kalendarzu. I oczywiście jeszcze pokażę Wam z bliska paczuszkę od Angeliki, za którą jeszcze raz ślicznie, serdecznie dziękujemy. I za chwilę przejdziemy, pokażemy Wam kilka produktów, które Dominika wygrała.
O no tak, no.
No.
Gram sobie w taką grę.
Dominika gra w grę dla mam.
Dla wszystkich, ale...
To jest taka gra dla mam.
No nie, no to jest taka gra arcades.
Mhm. I ta...
To jest ta łapa, co tak się łapie rzeczy, więc to jest dla wszystkich, tylko tam jest dużo figurek, misiów, kocyki.
O właśnie. Mhm.
No to można powiedzieć, że dla mam, no bo to wykorzystają bardziej rodzic dla dziecka, tak? Ale są też takie anime rzeczy takie, więc gadżety są też, maszynki do popcornów i takie.
Mhm, mhm. Aha. Mhm. Aha. Także zaraz właśnie wyciągniemy te wszystkie rzeczy, które Dominika w tej grze wygrała, pokażemy Wam i może któraś z Was będzie chciała sobie tam zagrać, bo to jest dosłownie chwila, bo to jest, macie
Darmowy ruch dziennie.
jeden darmowy ruch dziennie, także to jest po prostu wejść, zagrać i wyjść. Także to nie jest gra, która by Wam pochłaniała czas.
To są taka szansa.
<laughs>
Znaczy nie, to zależy. Jeżeli na przykład mi się nazbierają 3 ruchy, to pochłania czas, bo ja ich nie wydam na byle co.
Mhm.
Jeżeli nie wiem, że nie wygram, to będę siedziała i czekała, póki wiem, że wygram.
Mhm.
I to też pochłania czas, jeżeli chcesz to naprawdę wygrać, to...
Mhm. Dobra, no to już koniec gadania, idziemy, pokażemy Wam, bo naprawdę rzeczy, które wygrała Dominika, są bardzo fajne i ładne.
No. Tak, tak.
I wygrała je dla Lukaska.
Tak.
<laughs> Patrzcie, co Dominika ma tutaj za zdobycze właśnie z tej gry. Tu są ręczniczki właśnie z Kubusia Puchatka.
Mini ręcznik.
Mini ręczniki. Tutaj ma taki ogromny koc, znaczy nawet nie ogromny, ale taki dla dziecka, to jest ogromny.
Duży, 100 centymetrów na ileś, już nie pamiętam.
Mhm, ale popatrzcie, jaki jest fajny misiu pod spodem.
To jest baranek.
Cieplutki. A, baranek.
Baranek i tutaj można sobie na plecach zapiąć, tak, w drugą stronę, żeby było cieplej, tak.
<laughs> Aha, jest taki zapinany i odwrotnie, bo można barankiem do ciała, tak? Ręcznik z Pikachu, widzę.
Z Pokemonu.
I takiego fajnego, słodkiego.
A tutaj moje ulubione. Ich jest różne typy tych króliczków. Ja mu wygrałam taki fantazyjny z niebieskimi oczkami dla chłopczyka, bo dla dziewczynek z różowymi.
Mhm. No. Dominika, masz na coś oko? Tam jest coś nowego?
Cały czas na te króliki, cały czas. Ja codziennie się loguję i patrzę na te króliki, tylko że trudno jest.
Aha. Aha, bo są każde inne?
Tak, na przykład cały czarny z żółtymi oczami.
Aha, aha, aha.
Piękne są po prostu. Albo taki musztardowy z fioletowymi.
Mm. Także jak macie ochotę wpaść na taką stronę, to oczywiście link Wam zostawimy na dole.
I powodzenia.
<laughs> I powodzenia, jak któraś z mam będzie miała sobie ochotę zagrać. I to już by było wszystko w dzisiejszym vlogmasie. Dziękujemy ślicznie za oglądanie i do zobaczenia jutro. Buziaczki, pa pa!
Pa!